Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes, a ja Was zapraszam na podróż po marce Olfactive Studio. Przegląd, nowinki, informacje i oczywiście recenzja zapachów. To jest marka, która oprócz tego, że zajmuje się perfumami, to zajmuje się też fotografią. Poprzez fotografię i zapachy uchwycają chwilę. Ale nie to jest najciekawsze w tej marce. Najbardziej interesująca jest jej historia. Marka powstała we wrześniu 2011 roku, więc całkiem niedawno obchodziła 13-lecie istnienia. Nie mało, prawda? Marka jest została stworzona przez kobietę. Jest to Celine Verlor. Dziewczyna jest niesamowita. Jest to dziewczyna, która na początku chciała ukończyć studia marketingowe, ale stwierdziła, że to nie dla niej i zrezygnowała. Miała bardzo dużo szczęścia w życiu. Od początku interesowała się perfumami <clears throat> i dobrze sobie z tym radziła. Utworzyła też blog, na którym zrzeszała perfumoholików i tworzyła różne posty, wciągając innych w dyskusję na temat zapachów. Ale oprócz tego to jest dziewczyna, która zaczęła swoją pracę w Kenzo. Tam wszystkiego nauczył ją Pierre Brock, który został jej mentorem w Kenzo i przy którym nauczyła się sztuki olfaktorycznej, sztuki tworzenia zapachów i perfum. Tak naprawdę on ją w ten świat wprowadził. Z Dominikiem Ropionem, który myślę, że dla wszystkich zainteresowanych zapachami jest osobistością perfumiarstwa wręcz, utworzyła zapach Kenzo Jungle, czyli przysłowiowy słonik, który ja też już bardzo lubię, chociaż jeszcze nie mam ani flakonu pełnowymiarowego, ani też odlewki, ale wszystko w swoim czasie. To też utworzyła stronę osmos.com zrzeszająca perfumiarzy, czyli już takie osobistości, nosy.
I w sumie to się stało tak, że przez tę stronę zrzeszyła tyle ludzi, zaczęła właśnie jakby wymyślać, jak zapach jakiś mógłby wyglądać. Tego zapachu jeszcze nie było na rynku, ale ona po prostu już zaczynała wymyślać. Każdy z perfumiarzy podawał informację, jak on by to widział, jakie można zrobić połączenie, żeby uzyskać dany efekt. I z tego tak naprawdę, z tych rozmów, z tej strony, którą utworzyła, powstała marka Olfactive Studio. Niejako zrzeszając tych perfumiarzy, zaprosiła ich do wspólnego utworzenia takiej marki. I oczywiście ona jest twórcą całej marki, ale Dominique Ropion do niej dołączył i wiele, wiele innych perfumiarzy. Jest na ich stronie cała lista tych perfumiarzy. Niesamowita kobieta. Oprócz tego bardzo interesowała się japońską kaligrafią, była w Indiach, w Republice Zielonego Przylądka. Bardzo dużo miejsc zwiedziła, interesowała się generalnie światem, wieloma rzeczami związanymi ze światem, ale też bardzo fotografią, która pozwalała jej na zatrzymywanie pewnych chwil właśnie na zdjęciach. Także jest to bardzo ciekawa osoba. Natomiast jeżeli chodzi o markę jako markę i o markę poznaną przeze mnie zapachowo, to mam tutaj 5 zapachów standardowo tej marki i tylko powiem, że to, że mówię o tej akurat teraz marce, to już jest tylko i wyłącznie kwestia Kamili, która poprosiła mnie, żeby następna marka to właśnie było Olfactive Studio, bo ona ją uwielbia i chciałaby, żebym taki film zrobiła. Ja natomiast, gdybym miała wybierać, już zrobiłabym film o marce z mojej po prostu listy, żeby poznać którąś z marek, które w kręgu moich zainteresowań już się znalazły. Dlatego dzisiaj jest to. W następnym filmie nie wiem, kiedy będzie. Będzie już pewnie marka dedykowana moim upodobaniom i zobaczymy, co tam w trawie piszczy. I teraz tak, oni wyróżniają swoje kolekcje, też trochę inaczej wyglądają buteleczki, ale ponieważ ona też w jakimś tam stopniu tą fotografią się interesuje, więc tak naprawdę wszystkie nazwy zapachów są niejako też związane z fotografią i jest taka kolekcja Sepia, którą właśnie Kamila mi poleciła I Kamila do mnie napisała, weź tylko zapachy z kolekcji Sepi, bo z każdej innej ich kolekcji zapachy są obrzydliwe. Ale ja postanowiłam jednak wziąć jeden zapach nie z kolekcji Sepi, tylko normalnie i to jest Ombre Indigo, bo jest to jeden z popularniejszych zapachów, który nawet u nich na stronie, jak wejdziecie, jest wymieniany jako niesamowita kompozycja zapachowa. I teraz powiem Wam, co o tym zapachu myślę. Może zanim powiem Wam, co o tym zapachu myślę, to jeszcze powiem Wam taką jedną rzecz, że ja praktycznie, no oprócz jednych, to tych zapachów w ogóle nie pamiętam. Po prostu żaden nie miał na mnie trwałości większej niż 2 godziny. Nie wyczuwam tych zapachów kompletnie. No i to jest te indigo. To jest trochę atrament, troszeczkę nuty. Tu jest jakaś taka orzechowość delikatna, ale nie wiem, na przykład trochę migdał. Skóra na pewno. Wyczuwam tu taką mocną skórę z takiego starego fotela, który stoi w biurze. Właśnie ten atrament na biurku. Tak wyczuwam ten zapach i słuchajcie, nawet na tym ręku on już zaczyna przygasać, ja już prawie go nie wyczuwam. Naprawdę, już teraz coraz bardziej, coraz mniej atramentu, coraz mocniej wyczuwam tę skórę taką. Zdecydowany unisex, zdecydowanie zapach i dla mężczyzny, i dla kobiety. Myślę, że nie ma tu takich bardzo mocno definiujących nut ani męskich, ani damskich. Teraz ta skóra robi się taka czystsza, jakby zadbana, jakby ktoś ją właśnie zakonserwował jakimiś takimi woskami czy czymś. Ona właśnie tak trochę woskowo też pachnie. I powiem Wam szczerze, że no odradzała mi Kamila z tej kolekcji zapachy, ale żeby on był trwały, to to byłby zapach, który ja bym chciała mieć, ponieważ on po ułożeniu się przypomina mi trochę, znaczy Ganymede jest świeży, to jest zupełnie co innego, ale przypomina mi ta skóra jednak taką skórę bardziej delikatną, wytworną, a nie taką, wiecie, starą jak vintage. Nie, bardzo przyjemny jest ten zapach już po ułożeniu się. Jest niesamowity, ale niestety, no ja go nie wyczuwam już po 2 godzinach, więc Ombre Indigo.
Teraz przejdziemy do 4 zapachów z kolekcji Sepia. Fajne jest to, może tylko Wam powiem, że możecie dostać próbkę za darmo. Wystarczy do nich napisać i tylko koszt wysyłki wtedy płacicie. I ja, żebym to wiedziała, bo te próbki są 2-mililitrowe, ja zakupiłam pół mililitra na Quality Masala, a tu można było napisać i na całą Europę, na Europę na pewno wysyłają. Kwestia tylko kosztu przesyłki. No nie wiem, jaki byłby koszt wysyłki, ale generalnie można ich poprosić o bardzo wiele próbek zapachów, więc to jest bardzo fajna opcja. Jeżeli ktoś lubi Olfactive Studio, to może z tego skorzystać. A ja teraz przejdę może do Chypre Shot i to jest właśnie ta linia Sepia Collection. <clears throat> To jest szyprowe. Nie ulega wątpliwościom. Ja wyczuwam tu jakiś dodatek cytrusów, wyczuwam tu coś jakiegoś takiego drzewnego, nawet bardzo mocno drzewnego. Jest to okej zapach. Bez fajerwerków. Nie ma w nim nic ekscytującego. Nawet powiem Wam szczerze, że on w ogóle nie zapadł mi w pamięć, że jakby jest mi dosyć zapachem obojętnym. On nie jest tragiczny, on nie jest przeszkadzający, to nie jest nic kadzidlanego, to nie jest nic ciężkiego, nic mocnego, ale powiem Wam szczerze, że ani porywającego. Ja czuję tylko te nuty drzewne, bo ten cytrus też był tylko na początku, jego już w ogóle nie wyczuwam, wyczuwam same nuty drzewne, mocne nuty drzewne. No więc kto co lubi. Następny zapach, znowu z tej Sepia Collection oczywiście, to jest Vanilla Shot. I to jest zapach, który mi się spodobał, bo to jest wanila, ale nie tak, że muszę go mieć. To nie jest zapach, po który ja polecę, bo to jest wanila pudrowa, to nie jest taka czysta wanilia i ja generalnie tak aż za taką aż pudrową wanilią mam tą wanilę Azur i powiem Wam, że wzięłam tą ze Sphinxa Fragrance Vanilla Azur i porównałam te dwa zapachy.
No i częściej sięgam po taką czystszą wanilię niż nawet ten Vanilla Azur ze Sphinxa, a one są strasznie mocno podobne. Tylko tamten to jest taka czysta wanilia Sphinx Fragrance. I naprawdę tylko wanilię wyczuwacie. <clears throat> A tu przy pierwszym psiknięciu wyczuwa się jakąś kwiatowość dziwną, taką dziwną kwiatowość. Natomiast on jak na mnie już, nie wiem, jest powiedzmy pół godzinki, to już wyczuwam tylko tę wanilię taką pudrową, strasznie mocno zbliżoną do Vanilla Azur. Ale uważam, że Vanilla Azur na mnie jest trwalsza niż to. Znaczy, tam jakaś taka jest większa intensywność zapachu, że fajnie mi chodzi po skórze, a tu muszę się skupiać w ciągu dnia, żeby wiedzieć, że ja ten zapach na sobie mam i wtedy go wyczuję. Jak się skupię, czym ja dzisiaj pachnę, to go czuję, ale tak generalnie przy jakichś codziennych rzeczach to nawet nie wiem, że pachnę jakimś zapachem. No i on teraz jest właśnie i tak przez pół godziny będzie taki świeży, będzie taki, nawet bym powiedziała, dziwny momentami, bo strasznie wyczuwam jakiś kwiat, tylko nie umiem powiedzieć, co to może być za kwiat, ale zaraz, słuchajcie. <clears throat> To jest, słuchajcie, kolendra rosyjska, szafran, aldehydy tu są. Przecież ja nie lubię aldehydów. Widzicie, nie można się zamykać. Róża turecka, róża. Zdecydowanie. Tak, czuję zdecydowanie różę. Czuję też, jest tutaj suszone owoce akord. Jakieś owoce, bo ta róża jest jakby taka trochę posłodzona. Jest jeszcze jakiś opoponax somalijski, wanilia ugandyjska, akord karmelowy, mirra somalijska, benzoina wietnamska. Niezbędny i orientalny. Vanilla Shot szczyci się świeżym i zmysłowym bogactwem, które rozkwita dzięki żywicy mirry. Zapach jest pobudzany przez nuty głowy kolendry, szafranu i aldehydów, a wzmocniony obecnością róży i suszonych owoców. Tak, zdecydowanie ta róża i suszone owoce czuję, ale już później czuję taką pudrową wanilię.
To jest taki zapach ok, ale mnie na przykład jakoś strasznie nie porwał, no. No i trwałość jego, no po prostu to, jak on na mnie leży, że ja przestaję go w pewnym momencie wyczuwać, bo muszę się skupić, to nie za takie pieniądze. Ten zapach możecie u nas kupić, bo jest w pojemności 100 ml, 15 ml, 15 ml za 298, a 100 ml za 975. No to taka cena, wiecie. No ja bym tyle nie dała za takie na mnie słabe po prostu perfumy. No ale tak, Vanilla Shot jest bardzo spoko. Następny, o którym Wam powiem, to jest ekstrakt Iris Shot. To jest właśnie cała kolekcja shotów. Ta sepia to jest po prostu, to są szoty. Różnego rodzaju, ale szoty. Nie wiem, jak to jest, ale macie moją recenzję na żywo i to jest takie fajne, bo tu się wszystko może wydarzyć. Bo chciałam Wam powiedzieć, że ten zapach mi się bardzo podoba. Minusem jest to, że skoro ja go nie pamiętałam, a pamiętałam, że wszystkie na mnie miały beznadziejną trwałość, no to go nie kupię, bo za takie pieniądze kupować coś, co po prostu nie podobało mi się, chyba dlatego, że za krótko czułam te zapachy. Ale jeżeli mam być szczera, to ja tu czuję migdał, kardamon. Ja tu wyczuwam tego irysa. To jest... Kurczę, ten zapach mnie oszałamia. Vanilla Shot przy nim się chowa, powiem szczerze. No i widzicie, i to jest właśnie tak. Wracamy, trzeba wracać do zapachów, trzeba je wąchać na nowo, trzeba może wąchać w inny dzień albo cokolwiek. Tak akurat jak nagrywam i myślałam, że po prostu totalnie skreślę tę markę, chociaż muszę zrobić jeszcze takie podejście trwałości. Może coś ze mną było nie tak, że ja po 2 godzinach tych zapachów nie wyczuwałam. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo ten Iris Shot to jest petarda. To jest niesamowity zapach, bardzo mocno pobudzający, bardzo intensywny, dosyć pudrowy, bo irys daje taką pudrowość, ale Zachwycający jest. Powiem szczerze, że jest zachwycający. I ostatni zapach, o którym powiem, to jest Smoky Soul. Dobra, powiem Wam szczerze, testy przebiegły beznadziejnie. Ale to, co ja czuję teraz, to muszę Kamili zwrócić honor, bo ma rację, że kolekcja Sepia jest niesamowita, ale nie zgadzam się, że wszystkie z innych kolekcji są złe, bo ten mi się podoba bardzo. Powiem Wam, że jak skreśliłam teoretycznie tę markę, to tak teraz zaczynam się do niej przekonywać. Co byście pomyśleli, gdybyście usłyszeli taką nazwę Smoky Soul, czyli dymna dusza zapachu? Że co, jakiś dym papierosowy albo coś takiego, może kadzidlanego. A tutaj jest to opisane jako inspirujący i zmysłowy zapach Smoky Soul to połączenie wędzonej czarnej herbaty z dodatkiem absolutu osmantusa i owocowych akcentów moreli. Czarna herbata ekstrahowana nad krytycznym CO2 jest wędzona esencją Java Vetiver, która wydobywa fasety spalonego gorącego drewna. <clears throat> Czarny pieprz wzmacnia pikantne i czarne nuty herbaty, a ślad absolutu wodorostu podkreśla mchowe, pikantne i mineralne nuty niektórych chińskich herbat. I po prostu to jest to. To jest po prostu to. To jest czarna herbata właśnie, która jest wędzona. Jak ten opis jest po prostu idealny. Czujecie stricte czarną herbatę. Tylko nie żadne Earl Grey, nic takiego. Czarną, normalną, liściastą herbatę, która jest wędzona. Naprawdę, ten zapach dokładnie to odzwierciedla. Powiem Wam szczerze, ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Najgorszy jest ten Szypr Shot. Nudy po prostu. Nudy. Prześwietny jest ten ombre Indigo, z tym, że właśnie już praktycznie na moim ręku, no, jeszcze wyczuwam, ale nie wiem, może zrobię drugie podejście do testowania tego. Po prostu ja nie mam, słuchajcie, przy pół mililitra próbce, ja się boję, że jak ja potestuję 2 dni na przykład, żeby na pewno tak się upewnić co do zapachu, to że mi zabraknie na ten film, żeby właśnie jeszcze psiknąć sobie, przypomnieć.
I te testy przy tamtym filmie, przy tamtej marce, tamte zapachy były bardzo intensywne i wszystko było wiadome od razu. Tam się nie trzeba było zastanawiać. Ja czułam te zapachy cały dzień. Tu jest problem taki, że ja naprawdę ich nie wyczuwam. I one są nieziemskie, są totalnie inne. To jest marka, która Wam zaproponuje dziwne, inne podejście do zapachów. Najśmieszniejsze jest to, że praktycznie w tym Sepia Collection, praktycznie w każdym z nich są aldehydy, których ja nie lubię, ale są tak pięknie dodane, że w ogóle nie czuć, że ten zapach w jakikolwiek sposób jest aldehydowy. One są raczej pudrowe, ja raczej są takie, są inne. I jeszcze bardzo fajna rzecz, że te opisy, które tutaj są, okazuje się, że są w punkt, że opis dokładnie Wam powie, jak pachnie dany zapach. Ta czarna herbata to jest po prostu jakaś totalna petarda. Totalna petarda. To mnie zmiotło, powiem szczerze. Jeżeli chodzi o wanilę Shot, oprócz Szypr najmniej mi się podoba. To jest taka kwiatowa kompozycja. Ja mówię, później wyczuwam pudrową wanilię. Nic ekscytującego aż tak, ale zdecydowanie muszę powiedzieć, że Iris Shot i Smoky Soul i na pewno te ombre, czyli na 5, 3, to myślę, że też jest spoko, są godne Waszej uwagi. Bo to, że ja ich nie wyczuwam, no to już wiemy, że ja jestem specyficzna, ale jeżeli ktoś z Was będzie je wyczuwał przez cały dzień, to będziecie zachwyceni. Jeżeli ktoś kocha zapach skóry, ale właśnie tak podany w bardzo przepiękny, delikatny sposób, coś jak opowiedziana historia przez zapach Ganymede. Tylko to nie jest aż tak świeże, ale ta skóra jest tak niebywale otulająca. To ten zapach Wam polecam. Jeżeli on na Was będzie trwał cały dzień, tak jak na mnie na przykład Ganymede, to po prostu coś pięknego. Serio. Iris Shot. Ten Iris Shot to jest po prostu geniusz zapach. Jak taką kompozycję można było wymyślić? Nigdy w życiu nie czułam nic podobnego. Nigdy, słuchajcie. To jest naprawdę przewyjątkowy zapach, jedyny w swoim rodzaju i myślę, że nawet gdybym chciała, to nie mogę go do niczego porównać i tak samo jest z tym Smoky Soul. Nie znam zapachu czarnej herbaty wędzonej. Jeżeli wy znacie, możecie jak najbardziej napisać w komentarzach.
Bardzo udany test i bardzo udany moim zdaniem przegląd marki Olfactive. Także co, kochani, to na dzisiaj wszystko. Ja się nagadałam, boli mnie gardło, bo to jest kolejny film dzisiaj, który jest nagrany. I już nie dam rady. Także do następnego. Buzieczki. Pa!